Witam serdecznie, dziewiąta zero jeden. Zaczynamy więc dzisiejsze rynkowe espresso oraz poranny meeting T M S Brokers. Z tej strony Rafał Korecki, witam. Witam serdecznie po takim wydłużonym weekendzie majowym w Polsce, który jednak nie był weekendem na rynkach zagranicznych, gdzie na rynkach poza Polską, gdzie widać było duże zmiany, gdzie widać było, gdzie, były, gdzie mieliśmy do czynienia z dość dużą ilością informacji cenotwórczych. Na pierwszy plan wysuwa się wczorajsze posiedzenie Zarządu Rezerwy Federalnej, które to gremium podjęło decyzję o wzroście stóp procentowych w, w U S A. Zgodnie z oczekiwaniami Komitet Otwartego Rynku zdecydował o podniesieniu stopy, oficjalnej stopy procentowej o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu pięć zero pięć dwadzieścia pięć. Decyzja była jednogłośna, no i można powiedzieć, że była zgodna z oczekiwaniami rynkowymi, choć e, część, nazwijmy to optymistów, miała nadzieję, iż ze względu na problemy sektora bankowego, które cały czas trwają, F O M C wstrzyma się z tą podwyżką, być może przesunie ją na kolejne posiedzenie. Tym niemniej nic takiego nie miało miejsca. Tym samym stopy procentowe są najwyższe, mają najwyższy poziom, czyli wyrównały swój poziom z września dwa tysiące siódmego roku, czyli sprzed piętnastu praktycznie lat. I co jest godne i warte podkreślenia w kontekście chociażby polityki pieniężnej prowadzonej przez kraje europejskie, Stopa procentowa w U S A w tej chwili przewyższa stopę inflacji. Czyli mamy realne dodatnie stopy procentowe, mimo że Stany Zjednoczone mają dolara, czyli walutę rezerwową świata i niekoniecznie nie byłoby ich stać na inną politykę. Tym niemniej konsekwentnie od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, od marca ubiegłego roku, Zarząd Rezerwy Federalnej podnosił stopy procentowe łącznie aż o pięćset punktów bazowych, czyli o pięć punktów procentowych. I była to najbardziej gwałtowna, najbardziej gwałtowny cykl podwyżek stóp procentowych od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Jednocześnie część inwestorów oczekiwała, iż Jerome Powell na swojej konferencji prasowej zasygn- i w oświadczeniu, w statemencie po, po decyzji przekaże informację, zasugeruje, że była to ostatnia podwyżka stóp procentowych w tym cyklu. Bezpośrednio nic takiego nie padło. Jerome Powell e, zasygnalizował, że wszystko zależy od danych nadchodzących, danych makro, przede wszystkim danych z rynku pracy, danych e, z, z rynku, e, z inflacji, danych o inflacji. W sumie zgodnie z oczekiwaniami zostawił sobie otwartą furtkę. Bezpośrednią reakcją na to była, było początkowe osłabienie dolara, o czym zaraz powiem. O, mówię o, o reakcji na samą decyzję, nie, już nawet nie mówię o komentarzach. Dziś mamy kolejną decyzję kolejnego banku, czyli Europejski Bank Centralny, który swoją decyzję ogłosi o godzinie czternastej piętnaście. Oczekuje się, że stopy procentowe w strefie euro wzrosną o dwadzieścia pięć punktów bazowych dla stopy refinansowej z trzy i pół na trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, a stopa depozytowa z trzy przecinek zero na trzy przecinek dwadzieścia pięć. O czternastej czterdzieści pięć odbędzie się konferencja prasowa po posiedzeniu E C B.
Warto może też wspomnieć, że jutro mamy kolejne ważne dane, czyli, czyli sytuacja na rynku pracy w U S A oraz w Kanadzie też. I tu w kontekście tego, co powiedział Powell, należy śledzić te dane. Warto tylko wspomnieć, że wczoraj został opublikowany raport A D P, czyli też sytuacja na rynku pracy w U S A, ale mierzona przez instytucję prywatną, a nie przez Ministerstwo Pracy, takie w, w U S A. No i wczoraj te dane A D P wyszły rewelacyjne dla gospodarki amerykańskiej, ponieważ zgodnie z, z tymi danymi w kwietniu powstało dwieście dziewięćdziesiąt sześć tysięcy nowych miejsc pracy przy oczekiwaniach na poziomie stu pięćdziesięciu i ostatnim odczycie sto czterdzieści dwa. Niemniej jednak warto wspomnieć, że dane A D P i payrolle dość często się rozjeżdżają mocno i nie są i przynoszą zupełnie odmienne wskazania. Przejdźmy teraz do wykresów. No i może najpierw zerknijmy na dolara, jak dolar zareagował na tą oczekiwaną skalę podwyżki. Dolar się wczoraj osłabiał. To jest świeczka na indeksie dolarowym. Otwarcie w okolicy sto jeden sześćdziesiąt pięć, zamknięcie w okolicy sto jeden zero cztery, gdzieś tak około półprocentowe osłabienie, półprocentowe osłabienie dolara. Dziś lekka kontynuacja, ale na razie w okolicy wczorajszych minimów. Tym niemniej z technicznego punktu widzenia na razie nic się nie zmienia. Pozostajemy powyżej wsparć, wsparcia w zasadzie, które jest dokładnie na poziomie sto przecinek czterdzieści trzy. Jest to minimum z czternastego kwietnia. Analiza DAX-a sugeruje, analiza D X A, D X C, czyli analiza indeksu dolarowego sugeruje, że rośnie presja na osłabienie dolara i to już jest trzecie podejście w ostatnich trzech tygodniach do wsparcia. I obawiam się, że w pewnym momencie to wsparcie może pęknąć, wyzwalając prawdopodobnie szereg stop lossów i generując dość spory ruch osłabiający dolara. Tak to przynajmniej na tą chwilę wygląda z technicznego punktu widzenia. I przejdźmy teraz do dolara, bo widać to bezpośrednio na, na, na eurodolarze, który, przejdźmy do eurodolara, na, na którego udział w, w indeksie dolarowym jest spory. Tu też widzimy trzecie podejście w okolice jeden dziesięć dziewięćdziesiąt, jeden dziesięć osiemdziesiąt.
I też wydaje się, że w końcu ten opór, opór padnie. Rośnie presja po prostu na umocnienie, na umocnienie euro i, i osłabienie dolara względem euro. Być może stanie się to dziś po E C B. Jednocześnie najbliższy opór jest dość blisko, bo jeden jedenaście dziewięćdziesiąt przebiega średnia dwustutygodniowa, która dość często stanowiła istotny opór bądź wsparcie i jest respektowana przez kurs i z tego punktu widzenia no, zwróciłbym na ten poziom uwagę. Innymi słowy, rozważałbym przynajmniej w przypadku krótko- i średnioterminowych deali gdzieś realizowanie zysku, bo jak widać ceny troszeczkę tak, zwłaszcza tu na wykresie dziennym, idą dwa kroki do przodu, trzy kroki do przodu, dwa kroki do tyłu, tak? Tu każdy ten ruch jest dość mocno znoszony, dlatego też nawet jeżeli tu pękną stop lossy, no to podejdziemy pewnie pod ten wskazany poziom i później znowu się będziemy cofać. Dość sytuacja podobna, jeżeli chodzi o wielokrotne testowanie oporów, jest na kablu, który również wybija lekko i się cofa, wybija lekko oporu i, i cofa się, ale tu też w tej chwili takim istotnym poziomem to jest jeden dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt. Wydaje się, że, że w końcu to, to puści. I tu też średnia dwustutygodniowa to jest jeden dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, czyli jakieś trzysta pipsów powyżej bieżącego poziomu. Tu również ten poziom powinien zostać osiągnięty. Patrząc zresztą z punktu widzenia tygodniowego, widać, że tu w zasadzie ten opór padł już, tak? Tu nie ma dyskusji, bo ten opór, który był wyznaczony przez grudniowe i styczniowe szczyty z ubiegłego roku oraz takie, powiedzmy, podejście, zbliżenie się w marcu, on już jest wybity i, i to powinno skutkować podchodzeniem na coraz wyższe poziomy, czyli najbliższe dni to raczej umocnienie euro i funta względem dolara. Zerknijmy jeszcze na złotówkę, jak się zachowała. Złoty pozostaje silny. Wczoraj dość słaba reakcja na Fed, to wszystko w ramach konsolidacji w okolicy cztery pięćdziesiąt osiem, cztery pięćdziesiąt dziewięć, dziś również cztery pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt. Tu pozostajemy w wąskiej konsolidacji, tak jak to lubi euro-złoty, tak? Czyli zrobi jakiś ruch i wchodzi i w trend boczny. I też tak bym obstawiał, że, że najbliższe dni to jest to prawdopodobnie range cztery pięćdziesiąt sześć do cztery sześćdziesiąt jeden. Natomiast z taką perspektywą, że jakieś wyższe poziomy raczej na sell, w mojej ocenie w średnim terminie euro-złoty będzie zmierzał tu w kierunku tego wsparcia, czyli cztery, cztery pięćdziesiąt i jest to cel na drugi kwartał, czyli do końca czerwca. Tak bym to, tak bym to widział. Zakładając, że nie dojdzie do jakichś niespodziewanych sytuacji, czy to rynkowych, czy to okołorynkowych. No i jeszcze dolar złoty. Proszę Państwa, dolar złoty, no zgodnie, jeżeli euro złoty pozostaje w miarę stabilny, z lekką tendencją do umacniania się, a euro dolar przy szczytach, no to dolar złoty przy dołkach cztery dwanaście, to są dołki, obecnie cztery czternaście sześćdziesiąt. Wydaje się, że to wsparcie, to jest w tej chwili wykres tygodniowy, ono, ono padnie i tu również mamy średnią dwustutygodniową w okolicy cztery zero sześć, cztery zero siedem tu. W ogóle wydaje się, że, że dolar złoty w, tak w średnim terminie będzie zmierzał w kierunku okrągłej granicy cztery cztery zero. Po drodze napotykając na wsparcie przy cztery zero siedem, czyli tej średniej dwusetki na tygodniówce. No jak jesteśmy przy walutach i przy stopach przy Fedzie, no to nie sposób też nie wspomnieć o złocie. Proszę Państwa, wczoraj dość, dość dynamiczna sesja na złocie, bo w zasadzie z, pierwsze wzrosty rozpoczęły się po południu drugiego maja, kiedy to złoto ruszyło, to jest wykres godzinowy, to co Państwo widzą. Ruszyło z poziomu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, tu po takiej konsolidacji, która trwała wiele, wiele dni, bo ona trwała w zasadzie od połowy kwietnia. I w ten wtorkowy, wtorkowe popołudnie poziom dwa tysiące dziesięć został wybity. Wczoraj lekka cofka przed południem. Do Fedu kurs i w trakcie systematycznie rósł do poziomu dwa tysiące trzydzieści osiem, po czym po zamknięciu sesji amerykańskiej na Wall Street o dwudziestej drugiej w pewnym momencie doszło do jakiegoś takiego niekontrolowanego ruchu do góry, gdzie w pewnym momencie w kilka minut kurs wzrósł z poziomu e, mniej więcej dwa tysiące czterdzieści do dwa tysiące siedemdziesiąt osiem. To się, to się odbyło e, o godzinie, no w zasadzie już po, to już było dziś, tak, no bo to było godzina zero zero, tak, jak ruszyły notowania tam po, po, po zero zero. E, I on, kurs się w pewnym momencie zbliżył do A T H, osiągając szczyt na poziomie dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Widać było, że tu nawet kurs wyznaczył taką małą luczkę, lukę hossy pomiędzy godziną właśnie dwudziestą trzecią a północą.
I ten wzrost był generowany tak jakby przez jakieś stop lossy, stop outy. Tym niemniej teraz jest to w całości korygowane i w sumie nie ma się co dziwić, ponieważ ten ruch był dosyć niekontrolowany, mocny. Natomiast z technicznego punktu widzenia na tą chwilę rysuje się nam taka spadkowa świeca, natomiast ona nie jest niczym, niczym powiedzmy na razie niepokojącym z punktu widzenia, z perspektywy wzrostów, ponieważ po raz trzeci testujemy górne ograniczenie kanału trendu bocznego, który trwa na złocie od trzech lat. I to dziwne byłoby, gdyby kurs to wybił o godzinie dziesięć po dwunastej w nocy, nawet po decyzji Fed, kiedy rynek jest mało płynny i byłoby to niewiarygodne wybicie. Tym niemniej teraz kurs się koryguje i myślę, że tu jeszcze możemy się troszeczkę skorygować. Niepokojąco byłoby dopiero wtedy, gdybyśmy wybili wsparcie na tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, czyli ten, tą półeczkę. Na razie to jest cofnięcie, które, które się gdzieś tu powinno za chwilę wyhamowywać i, i czy będziemy czekać na, na Wall Street, na otwarcie od, o piętnastej trzydzieści. Natomiast no, z punktu widzenia wykresu długoterminowego, no to jesteśmy w kluczowym momencie. Trzecie podejście pod szczyt. Jeżeli udałoby się to wy-, wybić ten poziom, no to zakończyłoby to trzyletni trend boczny i rozpoczęłoby to prawdopodobnie nową, nową falę, falę wzrostową. Oczywiście nigdy nie można być pewnym na pewno, bo możemy wybić i wrócić, ale trend boczny jest, trwa już trzy lata, a opór jest bardzo widoczny i wyjście na A T H z pewnością yy, pobudziłoby byki do kontynuacji marszu na północ. I jeszcze jeden wykres z metali szlachetnych to jest platyna, która pozostaje z tyłu lekko, natomiast chciałbym zwrócić uwagę, że na platynie od dwudziestego pierwszego drugiego, w zasadzie od dwudziestego czwartego kwietnia mamy korektę techniczną wcześniejszej fali wzrostowej, kiedy to platyna skorygowała się z poziomu tysiąc sto czterdzieści osiem na tysiąc pięćdziesiąt dwa, czyli sto dolarów, prawie dziesięć procent. I obecnie testuje wzrostową linię trendu poprowadzoną od dołków z lutego bieżącego roku, czyli to jest ta linia. Jesteśmy przy tej linii, a jednocześnie na wykresie czterogodzinowym, proszę zwrócić uwagę, mamy tu Mamy tu taką krótkoterminową spadkową linię trendu. I jeżeli udałoby się tą linię wybić, to, za, to biorąc pod uwagę to, że jesteśmy przy wzrostowej linii trendu, mógłby to, mogłoby to być potraktowane jako krótkoterminowy sygnał kupna. Jeżeli to się nie uda, to prawdopodobnie platyna jeszcze zejdzie do dołu w kierunku tysiąca dwudziestu pięciu, tysiąca piętnastu, tak? Bo tam mamy kolejne wsparcie, ale wydaje się, że, że warto gdzieś tu rozważyć taki, taki scenariusz, tak? Że wybicie tej krótkoterminowej spadkowej linii trendu i wtedy ze stop lossem poniżej tysiąca pięćdziesięciu. Nie sposób nie wspomnieć o, o ropie. Proszę Państwa, fala spadkowa, jaka dotknęła ropę w ostatnich dwóch, trzech dniach, no jest, no kilku, kilkunastu dniach, jest naprawdę imponująca. Ropa, licząc od takiego lokalnego szczytu z dwunastego kwietnia do dzisiejszej nocy, spadła dwadzieścia cztery procent. Jednocześnie dziś w nocy doszło do wyłamania, chwilowego wyłamania dołków z dwudziestego marca, no i teraz dość dynamicznego wzrostu. Też to wygląda troszkę tak, jakby komuś puściły nerwy, jakby gdzieś tam zadziałały jakieś, jakieś stop lossy około północy, tak jak to złoto poszło do góry, to, to ropa mocno spadała. I tak to tak wygląda świeczka na ropie um, dzisiaj po otwarciu rynku. Ewidentnie poszedł jakiś mocny sell, który naruszył wsparcia, a teraz rynek to odrabia. No muszę powiedzieć, że jeżeli doszłoby tu do potwierdzenia tego, tej pozytywnej wymowy świeczki dzisiejszej, czyli zamknęlibyśmy się powyżej poziomu otwarcia z nocy, a najlepiej powyżej poziomu siedemdziesięciu dolarów, mogłoby to zostać potraktowane jako krótkoterminowy sygnał nawet kupna. Ale musimy, musimy mieć potwierdzenie co najmniej na zamknięcie dzisiejszej sesji, a najlepiej jeszcze na zamknięcie jutrzejszej. Tak? I wtedy prawdopodobnie ropa <coughs> mogłaby ponownie gdzieś tu odrabiać i zmierzać w kierunku tego trendu bocznego. Na tą chwilę przetestowaliśmy minimum z kwietnia, z marca, przepraszam, lekko je wybiliśmy i wracamy. Tak więc na razie jeszcze nie można mówić o, o, o tym, że trend spadkowy będzie kontynuowany, wprost przeciwnie, widać, że popyt, popyt tu zadziałał, ale to nie może być tak, że ten popyt zadziała tylko na kilka godzin, po czym rynek się zacznie cofać. Musi to wytrzymać co najmniej jeden dzień, najlepiej dwa. Także do obserwacji, bo być może ropa kształtuje w tej chwili jakiś krótkoterminowy dołek. Krótko-średnioterminowy dołek.
No i zerkniemy jeszcze na indeksy giełdowe, która, które wczoraj raczej spadały, bo po, po publikacji decyzji Fedu i po konferencji prasowej indeksy amerykańskie zgodnie spadły w okolicy między zero przecinek sześć a zero przecinek osiem procent. Dzisiejsze kontrakty terminowe na indeksy amerykańskie pokazują również spadki. No i to ma swoje odzwierciedlenie, ma swoje odzwierciedlenie w, w, w wykresach, ponieważ tak jak tu e, widzimy, to jest wykres Nasdaq, kurs Nasdaq nie był w stanie wybić szczytu z kwietnia, tu. No i, i ostatnie dwa dni to w zasadzie jest dosyć, dosyć dynamiczna korekta. To jest wykres czterogodzinowy, tak wygląda wykres dzienny. Muszę powiedzieć, że sytuacja się pogarsza na Nasdaqu. Nie ma jeszcze tu sygnału sprzedaży, ale technicznie robi się coraz bardziej niepokojąco, ponieważ Nasdaq pomimo tak długiej konsolidacji nie był w stanie wyjść górą. I teraz będziemy prawdopodobnie wkrótce testować wsparcie. Pierwsze to jest dwanaście dziewięćset pięćdziesiąt, kolejny to jest dwanaście osiemset. Tu. Ale na razie wskazania są umiarkowanie negatywne. I tak samo w przypadku, proszę zwrócić uwagę, w przypadku S and P, tu również podejście pod szczyt. Ja nawet na, narysowałem kilka dni temu taką strzałeczkę, że, po, że to powinno wygenerować jakiś ruch w kierunku cztery tysiące trzysta. Nie doszło do tego. Trzy kolejne sesje, tak zwane trzy czarne kruki na wykresie dziennym, negatywne. Dzisiejszy dzień próba odbicia, ale wyjście, spadek poniżej cztery tysiące osiemdziesiąt osiem, cztery tysiące siedemdziesiąt, bezpieczniej nawet to jest możliwe pogłębienie spadków, natomiast ze średnioterminowego punktu widzenia to jest wszystko w obrębie szerokiego trendu bocznego trzy tysiące osiemset, cztery tysiące dwieście. Ale wskazania na indeksy raczej umiarkowanie, ale negatywne. No i jeszcze, jeszcze może dwa wykresy. DAX. No ten wykres powinien mówić wszystko. To jest wykres czterogodzinowy. Proszę zwrócić uwagę. Tu próba wyjścia. Mam nadzieję, że to Państwo widzą. Ja to może pogrubię. O. Tu mieliśmy próbę wyjścia górą z trendu bocznego. Z trendu bocznego, który trwał w zasadzie od połowy kwietnia. Zakończyło się to gwałtowną cofką.
Jedna sesja odpoczynku, kolejna świeca czterogodzinowa, kolejny spadek. drugiego maja, czyli, w, czyli we wtorek, mieliśmy próbę powrotu znowuż pod górne ograniczenie, no i wczoraj znowuż do dołu i dziś kontynuacja. piętnaście sześćset siedemdziesiąt to jest wsparcie, które powinno wytrzymać, jeżeli DAX myśli o wzrostach. Jeżeli piętnaście siedemset pięćdziesiąt padnie, to prawdopodobnie w miarę szybko znajdziemy się półkę niżej, czyli piętnaście czterysta osiemdziesiąt, a później piętnaście dwieście. W każdym bądź razie w przypadku DAX-a sytuacja jest podobna jak indeksów amerykańskich, a nawet lekko gorsza, czyli krótkoterminowe wskazania na sell w kierunku, w kierunku kolejnych wsparć krótkoterminowych, ale wsparcie jednak, czyli piętnaście czterysta siedemdziesiąt siedem, a później piętnaście tysięcy dwieście. I ostatni, ostatni wykres w dniu dzisiejszym to jest Apple. Mówię o nim nie bez powodu, ponieważ dzisiaj po sesji Apple opublikuje swoje wyniki finansowe i widać, że to się dość dobrze składa z punktu widzenia technicznego. Apple testuje przez ostatnie kilka dni spadkową linię trendu i to taką spadkową linię trendu istotną, poprowadzoną od szczytu z grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, tu. Ja ją może
Ale nie, no tak.
pogrubię.
Budowanego, ja wiem, o co tam chodzi.
Dobrze, zróbmy tak i tak. O, tak to widać. No i tu mamy walkę, tak? Walkę na tej linii, to są wykresy w interwale dziennym. Najpierw próba wybicia, wyjścia górą, później wczoraj i wczoraj to są spadki, ale utrzymujemy się na linii, także tu sytuacja jest cały czas nierozstrzygnięta. Być może te dzisiejsze wyniki dadzą jakiś impuls do albo do, pogłęb-, do jednak zdecydowanego wyłamania oporu i podejścia w kierunku kolejnego oporu na sto siedemdziesiąt sześć, czyli dziesięć dolarów mniej więcej wyżej, albo wygenerują jakąś większą korektę tej fali wzrostowej, która trwa już od początku marca i wtedy target również dziesięć do, do dolarów do dołu, czyli sto pięćdziesiąt siedem. Tak więc można powiedzieć, że taki, taki ruch, zarówno jeżeli chodzi o wzrosty, jak i spadki w krótkim terminie, to jest dziesięć dolarów do góry bądź do dołu. Być może, że dzisiejsze wyniki dadzą odpowiedź, w którą stronę Apple podąży. Bardzo dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę i do usłyszenia na kolejnym rynkowym Espresso. Do usłyszenia.